Witam serdecznie. Przygotujemy sobie teraz buraki do kiszenia. Ja sok z buraków kiszonych wypijam dla zdrowotności, a z buraków później zrobię w kolejnym którymś wideo hummus, bo jest przepyszny. A przy okazji pokażę Państwu, jak korzystać z szatkownicy, która jest wyposażeniem dodatkowym do robota. Otwieram sobie garnek. Zakładam do garnka taką nakładkę, na której będę umieszczała tarczę do szatkowania. Mamy 3 tarcze, jednak 5 sposobów tarcia. Pierwsza na grube wiórki, grube plasterki. Będzie mi dzisiaj niepotrzebna tarcza do tarcia placków ziemniaczanych i buraków z ćwikłą też nie będzie mi potrzebna. Dzisiaj wykorzystam tarczę, która jest z jednej strony na cienkie wiórki, a z drugiej strony na cienkie plasterki, ponieważ będę szatkowała buraki na cienkie plasterki. I używamy też innej pokrywy, która jest tylko kompatybilna z szatkownicą. Zamykamy sobie robota. Tak. On jak nic nie robi, za każdym razem przypominam, że się sam wyłącza. I teraz, jeżeli wykorzystujemy tarczę do szatkowania, maksymalne obroty ustawiamy do dziesiątki. Tak. Buraczki już mam przygotowane, pokrojone, obrane. Daję sobie start i wkładam, a tego za dużego mam. Możemy sobie pomóc popychaczem. Kolejny burak. I tak wkładamy sobie wszystkie buraczki, aż posiekamy w plasterki wszystkie. Te, co mi się nie zmieszczą w całości, jeszcze też dokroję, bo zostały mi dwa buraki. Można sobie oczywiście do obydwu miejsc wkładać buraki, ale nie będzie mieścić.
I proszę zobaczyć, 1,5 minuty buraki mamy potarte. Zdejmę sobie tarczę i już pokazuję, jak mamy pięknie potarte buraki. Żeby nie było bałaganu, ja sobie to tutaj odstawię. I już pokazuję. Proszę zobaczyć, jak są ślicznie potarte buraczki. W plasterki równiutko. Przygotowałam słoik, do którego włożyłam już chrzan. Mam przygotowany pokrojony czosnek, czyli wkładam jeden kawałek czosnku i wkładam sobie buraczki. A taki sok naprawdę jest bardzo zdrowy do picia. Można z niego zrobić czerwony barszczyk. Można później te ukiszone buraki dać do surówki. Ja, jak wspomniałam, zrobię sobie z nich później hummus. Włożę kolejny kawałek czosnku i znów przekładam buraki. Może opuszczę troszeczkę, żebyście Państwo lepiej widzieli. Tak. Kolejne czosnki. Wygarnę wszystkie buraki. No, dlatego dzisiaj w rękawiczkach uzbrojona. Tak. I przygotuję 5 litrów zakwasu. Zajmuje to 5 minut. Przygotowanie, obieranie buraków, szatkowanie. Tutaj mam w miseczce przygotowane kilka ziaren pieprzu, gorczycy, liście laurowe i ziele angielskie. I taka moja słodka tajemnica. Pół szklanki kwasu z buraków, z ogórków kiszonych i przygotowana gotowana woda, wystudzona, na litr wody łyżka soli, łyżka cukru. I mamy już gotowe. Zakrętka.
Buraki mogą powędrować na okno, na parapet i poczekamy 3 dni i można będzie pić zakwas i wtedy zrobimy sobie też humus z buraków. Pokażę, jak to zrobić. Przepis na wodę do kiszenia będzie pod filmem. Do zobaczenia.